Cześć. W momencie, kiedy to nagrywam, jest 20 grudnia, nów księżyca, tuż przed świętami, chwilkę przed Nowym Rokiem. Okres takich ostatnich mocnych zmian i energetycznych, i zmian wewnętrznych. Kończy się stare, wchodzimy w nowe i bardziej teraz chodzi o odpuszczanie rzeczy, które były, niż o zaczynanie nowe, mimo że mamy nów. To jest ostatnia taka nasza wędrówka, a działo się sporo w ostatnich tygodniach, miesiącach, zarówno na portalu Wiedzy, jak i u mnie prywatnie. Cała masa wywiadów, rozmów z wartościowymi osobami. Jeszcze nie wszystkie z tych wywiadów są publiczne. Jest kolejka co kilka dni, żeby nie wszystko naraz. Mam też już pewne doświadczenia z przeszłości, dlatego działam bardziej pragmatycznie niż emocjonalnie, tak jak wcześniej. Mam nadzieję, że z lepszym rezultatem. O tym też poniekąd będę chciał porozmawiać, bo wchodzimy w nowy rok i on jest o potężnych zmianach, potężnych zmianach dla nas wszystkich, zmianach kolektywnych, zmianach dla ludzkości. Zmieniać się będzie i ustrój polityczny, i kwestie finansowe, gospodarcze, wolna energia. <clears throat> Z tym wiąże się właśnie wejście w erę wodnika. Myślę, że większość z nas, przynajmniej ci, którzy słuchają, przygotowywali się do tego przez ostatnie lata, może przez ostatnie miesiące, a może dopiero zaczynają. Jesteśmy gotowi i po prostu to się musi wydarzyć. Ciekawą rozmowę miałem z Dariuszem Michalikiem, który wytłumaczył, powiedział, czy nawet potwierdził coś, o czym wiedziałem, to, że Matrix jest w nas. Wszystkie programy, schematy, nawet jeśli od nich uciekniemy, to mamy to tak głęboko wgrane, że w nowym świecie, w nowej przestrzeni odtwarzalibyśmy to na nowo. Dlatego jest to tak skomplikowane, bo my musimy złamać wszystkie schematy, zacząć zupełnie inaczej. Nie tak jak nasi przodkowie, nie tak jak istoty kosmiczne, ale w zupełnie inny sposób, bo to są warstwy na warstwach. Nie wiem, czy słyszeliście o wcześniejszych generacjach ludzi. Ludzie z Atlantydy, przed nimi jeszcze jedni i jeszcze wcześniejsi, ponoć około 6, a może nawet 7 tych warstw było. I te warstwy Słuchajcie, wszystkie są w nas. To są warstwy Matrixa, czyli to, w czym jesteśmy teraz, to jak nas wychowali, to jest pierwsza warstwa. Kiedy z nią się w jakiś sposób uporamy, pokazuje nam się kolejna warstwa, głębsza, nasz ród, nasi przodkowie, nasze poprzednie wcielenia. Kolejne warstwy to są te sprawy kosmiczne, opiekunowie, różne nasze wcielenia na innych przestrzeniach, planetach. I tak kolejne warstwy, kolejne, aż po bardziej eteryczne, po bardziej duchowe. I to wszystko są części Matrixa, różne nakładki, które my w sobie mamy. Czy jesteśmy w stanie zacząć na nowo zupełnie inaczej, pomijając te wszystkie warstwy, które w sobie mamy, które znamy, które <clears throat> różne grupy kultywują. Jedni są bardziej przy tych rodowych, ziemskich, planetarnych, inni bardziej właśnie przy tych galaktycznych i tak dalej. Czy uda nam się odnaleźć zgodę? A o tym to jest, bo my musimy wejść w taki stan zgody. Tutaj kolejna fajna rozmowa, a jeśli chodzi typowo o Polskę, z Aronem Jasnowidzem, który tłumaczył, że kluczową rolą Polski i jej największą szansą jest bycie <clears throat> takim arbitrem, który trzyma zgodę pomiędzy Wschodem a Zachodem, przez co my możemy być szlakiem handlowym między Wschodem a Zachodem i trzymać w zgodzie jednych i drugich. Zobaczcie, to są dwie najbardziej zwaśnione strony od lat, a my jesteśmy pośrodku. Dlatego tak często w naszych rejonach jest ta niewidoczna granica konfliktów, które często nas dotykają. I naszym zadaniem jako kraju w tamtym miejscu jest właśnie trzymać tą zgodę, na czym najbardziej zyskamy, trzymając sztamę i z jednymi, i z drugimi. I o to chodzi, że mimo różnych różnic zdań, różnic poglądów, różnych podejść, zarówno tych duchowych, jak i bardziej przyziemnych, kluczem jest zachować równowagę i zgodę mimo wszystko. To jest klucz takiego porozumienia. <clears throat> Więc sami widzicie, tych tematów było sporo bardzo ciekawych, sporo przemyśleń, ale ja nie robię tego dla przemyśleń. Zarówno Portal Wiedzy, społeczność Portalu Wiedzy, to, że buduje społeczność ludzi, ludzi świadomych, którzy tutaj i z sobą pracują i rozwijają się i różne takie sprawy poszerzające świadomość, bo o to chodzi. My musimy poszerzać naszą świadomość, żeby widzieć to szerzej, już nie z perspektywy o my biedne pionki, co my tutaj możemy, ale z perspektywy każdy z nas ma w sobie potężną moc i każda jedna osoba może wywołać efekt domina, lawinę, która odmieni wszystko. Dlatego na tym się skupiam, ale nie chodzi już o sam rozwój świadomości, a realne działania. Dlatego prowadzę na YouTubie cykl Lepsze Jutro, rozwiązania nowej ery, bo ja ich jeszcze nie znam. Myślę, że nikt ich nie zna i myślę, że o to w tym chodzi, żebyśmy wymyślili coś nowego, coś, czego jeszcze nie ma, coś, co czujemy po prostu, że jest dobre. Pewne rozwiązania może można wdrożyć, a może to jest powtarzanie Matrixa. Zmierzam do właśnie takich realnych rzeczy, które można wprowadzić. Po to to jest, po to rozmawiam z różnymi ekspertami. O ile w tym miesiącu, w grudniu, rozmawiałem o świecie bez granic, czy my możemy żyć bez tych murów, bez tych barier? I tutaj wniosków była cała masa. Co ciekawe, większość z nich sprowadzała się do pieniędzy. Większość moich gości zauważało, że pieniądze, jedni nazywali to główny problem, inni największą potrzebą. Chodzi o to, że to jest coś, co najbardziej nas blokuje, bo robimy rzeczy dla pieniędzy, bo musimy zapłacić, musimy przetrwać, nakarmić rodziny i to dotyczy praktycznie wszystkich, chyba że komuś się udało w jakiś sposób z tego wyjść. Mi nie. Ja normalnie pracuję. Mam dzieci na utrzymaniu, żonę, dom, rachunki i całą masę różnych rzeczy. I co jest ciekawe, że dawne cywilizacje, one potrafiły współgrać, bo był konkretny cel i wszyscy działali w kierunku tego celu z miejsca, w którym czuli się najmocniej. Ci, co mają zdolność organizacyjną, organizowali, inni kopali, jeszcze inni przynosili. Każdy dokładał od siebie jakąś cegiełkę i to było ewidentnie robione grupowo. Tutaj fajnie Andrzej Rady pokazywał to na zasadzie miast gwiazd, że tu musiała być totalna współpraca, zaangażowanie i to nie było pod przymusem. To było tak, jak byśmy chcieli, czyli płynące z serca. To była fala pięknej energii i współpracy. Tylko kluczem jest to, że ci ludzie mieli zapewnione podstawowe potrzeby. My tego nie mamy. Żyjemy w tak zaawansowanych czasach, a większość osób nie ma zapewnionych tych podstawowych potrzeb. I nawet jeśli ktoś, bo są sytuacje, gdzie ktoś jest milionerem, ale cały czas żyje w presji, bo te aktywa, one sobie krążą, więc tak naprawdę tych pieniędzy nie ma, to wszystko się inwestuje, musi być w stałym obrocie, więc jeszcze więcej stresów i presji. Są osoby, które mają naturalny talent do bycia lekarzem. Chcą pomagać ludziom, to jest ich pragnienie, ale nie mogą tego realizować, bo pieniądze stoją na przeszkodzie. Drogie studia, drogie utrzymanie tego wszystkiego, więc muszą z tego zrezygnować. Są też osoby, które w ogóle nie obchodzą ich ludzie, ale praca lekarza jest dla nich takim ambicjonalnym z ego osiągnięciem i z czymś, co może przynieść duże dochody, więc w to idą. Robią to dla pieniędzy, a nie z powołania czy misji. To jest kolejna taka rzecz, która powinna być zmieniona. Kiedy mamy zapewnione te podstawowe potrzeby, to możemy realizować siebie tak naprawdę, bo nie muszę dla pieniędzy. Mogę po prostu to, co chcę. Może chcę malować obrazy, może chcę tworzyć jakieś bezpieczne społeczności. Wszystko zależy od tego, do czego mnie niesie. I to jest ten wyznacznik. Nie to, jakie mamy wiedzę, nie to, jakie mamy tutaj zasoby, nawet nie jakie talenty, ale to, czego pragniemy w środku, co byśmy naprawdę chcieli. Bo kiedy wtedy podążymy za tym, to cała reszta też po prostu pojawi się wiedza, pojawi się ludzie, wsparcie i tak dalej. Więc tutaj takie wielkie przewartościowanie gdzieś tych wszystkich rzeczy. Fajne też wskazówki były tutaj ze strony innych cywilizacji, że one działają sobie jako rady, że są grupy, które zarządzają tym i to jest służba, że oni nie robią tego dla pieniędzy, bo jak robisz coś dla pieniędzy typowo, no to mija się to jakby z tym całym powołaniem. I tutaj trzeba mocno rozróżnić. Właśnie styczeń będzie na temat pieniędzy. Zaproszę różnych ekspertów pod kątem, jak można tutaj działać, żeby jednocześnie pieniądze są surowcem na ziemi, no jakby wymienia się na nie wszystko, więc są potrzebne, to jest energia przepływu, a jednocześnie pewne rzeczy muszą być zrównoważone. Część osób uważa, że nie powinno być w ogóle pieniędzy, część, że powinny być, więc zaproszę i jednych, i drugich i spróbuję wyciągnąć z tego jakieś wypośrodkowanie. Raz na zachód, raz na wschód, jak <laughs> mówi taka piosenka Trzeba łączyć wschód z zachodem, łączyć przeciwieństwa. I tutaj też na zasadzie wychodzenia z tego dualizmu. I nie chodzi wcale o kompromisy, ale o porozumienie. A to wielka różnica. I tutaj pieniądze mnie samego też ciekawią, wnioski, perspektywy, bo sam pracując z duchowością, robiąc różne sesje, w wielu etapach byłem. Byłem w etapach, kiedy czułem, że trzeba pomagać jednak bez pieniędzy i robiłem pewne rzeczy za darmo i wtedy najwięcej ucierpiałem. Były okresy, kiedy sztywno trzymałem się, ok, mam cennik, muszę się tego trzymać, równowaga energetyczna musi być. I tu było dużo lepiej, ale wewnętrznie dalej nie czułem, żeby to było to. Później to zrównoważyłem. Obecnie mam swoje <clears throat> takie, że wiem, że robię całą masę rzeczy bezpłatnie społecznie. Robię też powiedzmy 50 na 50, drugie 50 robię płatnie, bo ja muszę zapłacić, bo ja chcę się rozwijać, ale dalej czuję, że to nie jest to. Podam wam <clears throat> przykład, jak pieniądze są istotne i wartościowe, kiedy robimy coś wartościowego. Przykładowo posłużę się akurat Andrzejem, który jest świetnym ekspertem od spraw językowych. Andrzej Rady, to też był u mnie. I ja wiem, że on jest właśnie z tych, co bardziej, że rzeczy muszą być bezpłatne. I tutaj te pieniądze na zasadzie złoto, czyli złoto jest czymś złym. To tak jak mówi to słowo. Natomiast tak, gdyby on miał 200-300 tysięcy złotych, podejrzewam, że tyle by wystarczyło, <clears throat> żeby dobry programista podał sztucznej inteligencji, zrobił algorytm i tyle by wystarczyło, żeby odzyskać pierwszy język, którym on się zajmuje od wielu lat. Bo wystarczyłoby, żeby podał wszystkie dane, które zna, wszystkie parametry, słowa przekręcone, słowa poprawne i sztuczna inteligencja ze swoją przepustowością <clears throat> rozkodowałaby to i odnowiła dokładnie pierwszy język taki, jaki był, co się wydaje bezcenne. Więc jak pieniądze by się przydały? Zejdźmy jeszcze na mniejszą kwotę. Andrzej bada przeróżne rzeczy, ale raczej nie jeździ w tamte miejsca. Opowiada o Egipcie, opowiada o różnych świątyniach poza granicami, ale raczej w nie nie jeździ. Więc gdyby też miał różne środki, choćby to były darowizny, no to mógłby spokojnie więcej zbadać, więcej gdzieś wiedzy wyciągnąć i tak dalej. Więc do tego wszystkiego są potrzebne pieniądze. Jak chcemy się rozwijać, Musimy kupić sobie kamerę, musimy kupić sobie mikrofon, jakieś oświetlenie, musimy mieć jakiś komputer, musimy zapłacić za internet. Te wszystkie koszta rosną i rosną, o czym wiem doskonale, bo też się tym wszystkim zajmuję. I większość środków tak naprawdę idzie na utrzymanie tego wszystkiego, żeby to się kręciło. I tutaj kolejna taka rzecz, która wypala naprawdę wiele osób, wiem, bo sam tego doświadczałem, to jest brak właśnie takiej gdzieś wdzięczności. Na zasadzie nawet nie tylko tej finansowej, że ludzie nie wspierają, nie wchodzą na te donaty, nie wyślą i tak dalej, ale samo takie zaangażowanie, napisanie komentarza, bycie obecnym gdzieś, lajkowanie, proste takie rzeczy. Robimy <clears throat> naprawdę wiele, dajemy gdzieś od siebie, wiele działań jest robionych, natomiast nie zawsze ta interakcja jest. Ja w tym roku miałem duże rozczarowanie. Początkiem roku organizowałem Kongres Rozwoju Świadomości. Ja czuję się bardzo dobry, jeśli chodzi właśnie o organizowanie różnych fajnych takich rzeczy, wydarzeń, zbieranie ludzi, robienie wokół tego tych wszystkich takich istotnych elementów, które powinny być. I tutaj fajnie się realizuje. Natomiast ja nie robię tego <clears throat> dla siebie. I wyobraźcie sobie, że w tym roku zrobiłem Kongres Rozwoju Świadomości. Wydarzenie online, gdzie zaprosiłem 35 prelegentów z Polski, którzy dzielili się swoją wiedzą właśnie alternatywną z przeróżnych dziedzin. To tak wybierałem, żeby to się nie powtarzało. Więc ogrom tematów. Z każdym z nich zrobiłem live'a. Te też w ramach promocji. Później każdy z nich dołączał swoją prelekcję. Zebrałem na YouTubie około 70 godzin materiałów wideo od tych osób, gdzie z każdym, zobaczcie, robiłem live'a, to jest mnóstwo godzin. 2 miesiące od rana do wieczora siedziałem na <clears throat> komputerze działając. Także samo kongres trwał 2,5 tygodnia, gdzie prelekcja była rano, południe i wieczorem. A ja, słuchajcie, pracuję. Ja pracuję na etacie, jestem kierowcą, 9 godzin pracuję, mam dwójkę dzieci. Ja to robiłem wszystko sam. I Co jest najgorsze, bo ogólnie ja chciałem to robić, czułem taką potrzebę wewnętrzną. Jest to też nadal dostępne na YouTubie, tyle godzin to jest ciężko naprawdę przerobić materiału. Natomiast najgorsze dla mnie było w tym to, że ja te wszystkie osoby zapraszałem potem też na spotkanie interaktywne, czyli można było im zadawać pytania. Jakby po całej prelekcji można było przyjść na Google Meet, zadać pytania i tam przychodziło po 10 osób, gdzie ja na przykład zaprosiłem Mieczysława Bielaka, który ma dość duże zasięgi, jeździ po różnych konferencjach i nagle przychodzi i 10 osób jest na spotkaniu z nim. Czy Aleks Berdowicz, Janusz Zagórski, osoby dość rozpoznawalne. No i właśnie tutaj był taki mały odbiór tego wszystkiego, mimo tak wspaniałej gdzieś inicjatywy. I ja wtedy zrozumiałem, że właśnie kluczem są ludzie, bo my możemy sobie mówić o zmianach świata, nowej erze, ale jeśli za tym nie idą ludzie, no to dla kogo jest ta zmiana? Tutaj potrzeba właśnie takiego zaangażowania nas wszystkich, bo mamy ogromny potencjał. Nawet dzisiaj sobie myślałem, też po jednej rozmowie, wolna energia. Przecież ja mógłbym bez problemu zorganizować grupę badawczą, totalnie legalną, oficjalną i tak dalej. Wszystko mogłoby być dokumentowane na YouTubie. Mógłbym zebrać otwartą grupę. Badamy wolną energię, zbieramy różnych techników, naukowców, ludzi z duchowości i wspólnie próbujemy odzyskać tą wolną energię. Całkowicie jawnie, wszystko, co się uda zrobić, jest dane ludzkości, czyli nikt na tym nie zarabia, ustalić od razu takie zasady. Jest to wszystko przecież do zrobienia. Takie rzeczy jak najbardziej możemy działać. Jeszcze kiedy to jest gdzieś postowane, publikowane, wtedy kolejne osoby mogą to zauważyć, dodać swoją cegiełkę, elementy, których brakuje. I kiedy jest właśnie takie zaangażowanie grupowe, to można wiele razem zrobić i to po prostu płynie. To jest właśnie tak ważne i to, czym ja tutaj się, co mnie wypala najczęściej, no to jest to. Nie chodzi o pieniądze, nie chodzi o jakieś takie kwestie, ale taką małość z tej drugiej strony, gdzie człowiek myśli czasami, że coś się robi tak wyjątkowego, tak pięknego, wartościowego, sam wie, jak wiele to wnosi wartości przeróżnego rodzaju, bo ja mnóstwo rzeczy robiłem, a z drugiej strony praktycznie nie ma nikogo. Nie? To tak jakby się miało lekarstwo na raka, a nikt go nie chce. Tutaj w cudzysłowie oczywiście, bo aż takiej skali to nie ma. I to jest istotne. Zachęcam Was właśnie do śledzenia tego cyklu Lepsze Jutro. Tutaj będę działał, komentujcie, dawajcie swoje pomysły, mówcie, jakie rzeczy warto zbadać, bo to mnie też motywuje. Ja jestem człowiekiem, ja nie robię tego tylko dla siebie. No ciągnie mnie, tak? Wyrywa mnie serducho, chcę robić te rzeczy, chcę się tym zajmować, natomiast też potrzebuję z drugiej strony takiego potwierdzenia, że ja tego nie robię, wiecie, <laughs> nie rzucam kamyczkiem w mur, bo to by była strata energii po prostu. I też widzę właśnie, jak wiele osób tworzy gdzieś wspaniałe rzeczy, a zaangażowanie tej naszej wielkiej, świadomej społeczności jest tak niewielkie w to wszystko. A teraz w tym roku nowym my musimy się łączyć. Tutaj oczywiście każdy indywidualnie robi wspaniałą robotę, natomiast już musimy działać jako kolektyw ze wszystkim i tworzyć jakieś inicjatywy, i przyłączać się do czyichś inicjatyw, być bardziej aktywnym. To już rok konia, słuchajcie, to już mamy biegać i to kłusem, a nie tylko się wić jak do tej pory. Więc też ten rok był wyjątkowo trudny, wyjątkowo dużo ściągaliśmy starej skóry, starych masek, starych blokad. Było naprawdę momentami ciekawie, <laughs> to podsumuję, bo pamiętajmy, że narzekanie realnie, autentycznie jest udowodnione, że wpływa na nasz mózg wręcz szkodliwie zdrowotnie, na planie fizycznym. I narzekanie własne, i narzekanie innych osób. Ja w tym roku wyjątkowo dużo narzekałem, <laughs> czego już sobie muszę darować, bo wchodzimy w nowe. Dzieją się naprawdę wartościowe rzeczy. I właśnie teraz jesteśmy na tym ostatnim etapie, końcówka roku, puszczamy już resztkę tej starej skóry, resztkę masek po swojemu, tak jak czujemy, i naprawdę ten nowy rok zaczynamy na pełnej parze. Tutaj już naprawdę dużo, dużo, dużo będzie zmian i my mamy być częścią tych zmian. To się nie dzieje poza nami. To nie jest tak, że energie kosmiczne, obce cywilizacje czy Mesjasz przyjdą i nam to ustawią. No my do tego jesteśmy. My mamy w sobie tego Matrixa. Żeby wyjść z Matrixa, musimy go zmienić w sobie. My jesteśmy programistami rzeczywistości całej. Dlatego my musimy zmienić siebie całych. I o ile w tym roku te zmiany były wewnętrzne, to w tym roku przyszłym, 2026, te zmiany już są zewnętrzne, czyli z tym, co mamy w sobie, wychodzimy na zewnątrz, musimy to pokazać. I to jasne, i to ciemne. I jedna i druga jakość będą potrzebne. Jedni będą głaskać, śpiewać i przytulać, inni będą jeszcze walczyć i burzyć to, co jest do zburzenia. I to jest dobre. To się ma uzupełniać. Łączymy wschód z zachodem. To jest główne hasło tego, co chcę powiedzieć i główny też przekaz na przyszły rok. Nie ma wojny. Nie wchodzimy w wojny, konflikty, inne takie rzeczy. My to łączymy. My jako Polacy, my jako mieszkańcy tej ziemi pomiędzy Wschodem a Zachodem, my jako ludzie świadomi, którzy potrafimy łączyć duchowe z materialnym. Potrafimy łączyć górę z dołem i czarne z białym. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.